Znikały bez śladu, jakby rozpłynęły się w powietrzu. Wiktoria i Lilianna to kolejne nastolatki, których zniknięcia mrożą krew w żyłach. Czy ktoś pomoże je odnaleźć, zanim będzie za późno? Z każdym dniem rośnie niepokój wśród rodzin i społeczności lokalnych, Polska mierzy się z coraz większą falą zaginięć. Statystyki są alarmujące. W latach 2019-2023 policja rejestrowała od 12 do 15 tysięcy zaginięć rocznie. Tylko w piątek, 30 maja, służby poinformowały o dwóch nowych przypadkach. Zaginęły 16-letnia Wiktoria Kociska z Poznania oraz 15-letnia Lilianna Kowalewska z Opinogóry Dolnej. Wiktoria zniknęła 28 maja, po godzinie 15. Opuściła mieszkanie przy ulicy Półwiejskiej w centrum Poznania i ślad po niej zaginął. Nie wróciła do domu, nie skontaktowała się z bliskimi. Miała na sobie czarne długie spodnie, brązową koszulkę i czarną bluzę z kapturem. Nosi okulary korekcyjne, miała ze sobą czarną torebkę. Ma około 170 cm wzrostu, ciemny blond włosy do ramion. Policjanci z komisariatu Poznań Stare Miasto apelują o pomoc, każda informacja może być kluczowa. W sprawie Wiktorii można kontaktować się pod numerami 47 77 124 11 lub 47 77 124 12. Zaledwie 2 dni później, 30 maja, zaginęła Lilianna Kowalewska. Około godziny 14 opuściła swoje miejsce zamieszkania w Opinogórze Dolnej i od tej chwili nikt jej nie widział. 15 latka ma 156 cm wzrostu, waży około 52 kg, ma szczupłą sylwetkę i długie, czarne włosy. W chwili zaginięcia miała na sobie czarne legginsy, czarny top z błyszczącym napisem, szarą bluzę na zamek z kapturem i białe trampki. Mogła mieć ze sobą czarny plecak. Lilianna posiada tatuaże, to ważny znak szczególny. Policja w Ciechanowie apeluje o kontakt z dyżurnym pod numerem 47 703 12 00 lub poprzez numer alarmowy 112. Zaginięcia nastolatek to dramat nie tylko dla rodzin, ale i dla całych społeczności, które żyją w strachu i niepewności. Czas w takich sytuacjach jest bezcenny, każda minuta może mieć znaczenie. Dlatego tak ważne jest, by nie ignorować żadnego sygnału, zdjęcia czy osoby, która może przypominać zaginioną. Jeśli możesz pomóc, nie czekaj. Udostępnij ten materiał, zostaw komentarz, subskrybuj nasz kanał, razem możemy dotrzeć do większej liczby osób i pomóc rodzinom w odnalezieniu ich dzieci.